Siemanko, minęło już parę tygodni od ostatniego filmu oraz od mojej podróży z Katowic do Jasła na rowerze, więc chciałem w końcu zamknąć ten temat, podsumowując tą trasę, jak ona przebiegła, czy polecam jechać tamtędy, komu polecam może bardziej pojechać tymi szlakami. Podzielmy sobie najpierw tą trasę na dwie części, z Katowic przez Kostuchnę i Lasy Murckowskie na Mysłowice, potem Lędziny i Chełm Śląski, by ruszyć na drogę wojewódzką numer 780 do Krakowa, ale najpierw przekroczyć Przemszę i tym samym granicę województwa śląskiego i małopolskiego. Jechałem 780 rowerem po raz drugi. Pierwszym razem jechałem w środku tygodnia i było raczej pusto. Tym razem ruch był większy, ale płynny, więc bez większych przeszkód samochody mnie wyprzedzały. Zdecydowałem się też jechać obwodnicą Babic, by jechać za znakami, a nie patrzeć cały czas w nawigację w mieście, co patrząc na mapę było niepotrzebnym dodaniem kilometrów. Ogólnie trasa szła sprawnie i bezpiecznie, ale nie polecam tej trasy. Walory estetyczne są znikome. Dla mniej doświadczonych rowerzystów na pewno bezpieczniej będzie pojechać do Oświęcimia i ruszyć dalej WTR-ką, a szosowo czy gravelowo lepiej jechać wzdłuż A4, gdzie widoczki są ciekawsze. Z samego centrum Katowic jest bliżej, a ruch za miastami mniejszy, ale z większą sumą podjazdów, co może być plusem i minusem dla pojedynczego kolarza. Ja osobiście czułem się słabo, ruszyłem z problemami. Pierwszą przerwę miałem w Lędzinie, ale potem rozpędziłem, zatrzymując się na kawie w Czułówku. Za mało piłem, bo było chłodno, więc zapomniałem o piciu i bolał mnie brzuch. Oraz nie jadłem, bo bolał mnie brzuch. W Krakowie miałem zdecydować, czy jadę dalej, ale kawa dała mi porządnego kopa, więc po krótkich śpiewach oraz przystanku na zdjęcie na Pogórzu pojechałem dalej na Wieliczkę, by z Wieliczki ruszyć na drogę wojewódzką numer 966 na Gdów. Trasa ruchliwa, a co gorsza na początku mocno pagórkowata. Te pierwsze ostre podjazdy sprawiły, że zaczął mnie atakować głód. Zbliżał się 111 km. Najpierw na jednym ze szczytów stanąłem, by chwilę odpocząć, przelać wodę z bidonów oraz sprawdzić, gdzie zaplanować obiad.
Obiad jednak zaplanował się sam, gdy na szczycie jednej z ostatniej z pierwszej serii hopek ukazała się ona. Pierogarnia. Zamówiłem więc 20 pierogów, szybko zjadłem, na co mój żołądek w końcu zaczął ze mną współpracować. Same pierogi były niedobre, świeżo odgrzane z mikrofali oraz drogie, więc nie polecam. Potem pojechałem, skończyły się hopki i stały się podjazdy. Spokojnie je wyjeżdżałem, jedynie obserwowałem chmury, które kazały szykować się na deszcz. Jednak to nie deszcz mnie przerażał, a raczej czekałem na burzę. I tak deszcz mnie złapał 500 metrów przed linią lasu, więc idealnie, by zdążyć przed pierwszym opadem, schować się pod liśćmi i wjechać do tego lasu już mokrym. Ale ostry podjazd spowodował, że ciało pracowało, więc się nagrzewało, więc cała woda zaczęła ze mnie parować. Przy szczycie lasu przed Lipnicą jednak zagrzmiało. Widząc, że jestem raczej na szczycie, a zaraz jest miejscowość, zdecydowałem, że jednak zjeżdżam na dół i czekam na rozwój sytuacji. Na szczęście wraz z grzmotem przestało padać, więc spokojnie mogłem kontynuować jazdę, jednak informacja, że w Jaśle burza hula, na całego nie dawała gwarancji, że tak będzie dalej. W samej Lipnicy musiałem się jednak zatrzymać, by zredukować masę po pierogach oraz uzupełnić już wodę oraz podbić się kofeiną w postaci napoju energetycznego. Przerwa też była wymuszona bramami ślubnymi, które trzymały młodą parę. Po podłączeniu telefonu do ładowania ruszyłem w dalszą trasę, dojeżdżając do Tymowej, gdzie kończyła się droga wojewódzka 966 i wjeżdżając na drogę krajową numer 75. I tam ponownie złapał mnie deszcz. Włączyłem światła, by być lepiej widocznym. Sprawnie jechałem, gdyż to był fragment, gdzie akurat było płasko, a delikatnie w dół, więc deszcz mi nie przeszkadzał na ostrych zjazdach. Jedynie przypominając o sobie, gdy cały czas pijałem ustami tą deszczówkę wraz z deszczówką spod moich kół i deszczówką spod kół samochodów, które mnie non-stop wyprzedzały. Dojeżdżając do Jurkowa, zakończyłem swój romans z krajówkami i wróciłem na drogi wojewódzkie. Najpierw o numerze 980, tym samym skończyła się fala kolejnego deszczu, więc mniejsza ilość wody padająca mi na twarz sprawiła, że wchłaniałem ustami mniej kurzu z asfaltu.
W Zakliczynie, przekraczając Dunajec, deszcz jeszcze zachciał o sobie przypomnieć. Ciemna chmura, ruch spory jak na popołudnie w sobotę, wąski most. Powiem szczerze, najwspanialej nie było. To był też etap, gdzie byłem najbardziej nerwowy, bo choć widoki były urokliwe, to najpierw wjeżdżając na DW975 irytowałem się kiepską ścieżką rowerową rodem z pięknej polskiej gminnej transportowej, irytował mnie smak deszczówki, jeszcze nawigacja zaczęła głupieć, chcąc mnie wysłać szlakiem przez krzaki, a przemoczony ekran nie chciał przesuwać mapy, bym mógł samodzielnie sprawdzić, jak dalej jechać. Ruszyłem, bo jak pada, wolę jechać niż stać w deszczu. Delikatne podjazdy chłodziły moje zapędy, przemęczone już mięśnie, które łapały pierwsze skurcze, oraz umysł. Przestało również padać oraz zbliżałem się do Gromnika, gdzie chciałem zgodnie z planem na stałe opuścić drogi wojewódzkie. Na tym etapie mogę podsumować te trasy. Są ciekawe, a pagórkowaty teren daje w kość, więc idealnie na szosę, jednak trzeba pamiętać, że zdarzają się ciężarówki i kierowcy idioci, więc trzeba się po prostu nie bać takich dróg i sprawnie pokonywać kolejne kilometry. Z myślą, że będzie jeszcze jeden postój, ale dopiero za jakiś czas, postanowiłem posilić się ostatnim batonikiem zebranym w drogę i zza zakrętu pojawia się on. Podjazd. Ale nie byle jaki. Mała ścianka, która nie była najtrudniejszym podjazdem, na jaki się wdrapywałem, ale był to najdłuższy i najbardziej stromy podjazd w tym dniu, mając w najtrudniejszym miejscu przez 300 metrów średnio 14% przechylenia według segmentu na Stravie, a miałem już w nogach 185 km i ponad 9 godzin jazdy. Widząc wzniesienie, schowałem batonika, nawet nie łapiąc kęsa, i zabrałem się za wspinaczkę wraz z redukowaniem przełożeń. Jednak wcześniejsze deszcze sprawiły, że najlżejsze przełożenie nie chciało się rzucić, więc wróciłem na 1,3 i stanąłem w korby, by wjechać na szczyt.
A coś uchlało, łyda piecze, do domu daleko, ja cały mokry, a co najgorsze, skończyły mi się batoniki.
Jednak ta praca opłaciła mi się bardzo szybko, bo na szczycie miałem piękną, asfaltową, pustą drogę z widokiem na cały krajobraz, parujący las z lewej strony oraz zarys Beskidów z prawej tworzył spokój w mojej duszy. Co znowu sprawiło, że zaczynałem zapominać o bólu. Było po prostu pięknie i chłonąłem energię z tych widoków oraz tej drogi. I ten fragment od Golanki do Olszyny zapamiętam ciepło i na pewno nieraz wrócę. Cieszyło mnie, że tak niedaleko od mojego rodzinnego domu są nadal przepiękne miejsca do odkrycia. 200 km pokonane, niecałe 20 do domu, rodzinka poinformowana, że została mi mniej więcej godzinka jazdy. Jadąc po kolejnych pseudodziełach infrastruktury polskiej gminnej myśli inżynieryjnej, wyłania mi się w końcu najwyższe wzniesienie na Pogórzu Ciężkowickim, czyli Góra Liwocz. Będąc na ścieżkach, które pokonywałem kilkaset razy, wiedząc, że jestem już praktycznie u celu, sprawdziłem, by sobie przypomnieć, ile mnie jeszcze czeka przewyższeń i od razu wróciły skurcze, bo na ostatnich 10 kilometrach zostało mi mniej więcej 150 metrów przewyższeń, a raczej dwa doskonale mi znane podjazdy, najpierw w Czermnej, a potem w Jabłonicy. Zbliżałem się do ostatniego fragmentu mojej sobotniej podróży, który pokrywał się z kończącym fragmentem moich starych czasówek z moim ulubionym zjazdem w okolicy mojego rodzinnego domu. Raczej się spodziewałem, że będzie spokojnie, ale nogi się napięły i musiałem wypuścić z nich tą energię. One doskonale wiedziały, co mnie czeka. Choć doskonale znam układ terenu i każdy zakręt, to asfalt się zmienił przez ostatnie lata. Pojawiło się więcej łat, a miejscami wydaje się bardziej chropowaty, ale byłem pewien swoich opon. Ostrożnie pokonałem pierwsze dwa zakręty, by nie znaleźć samochodu z naprzeciwka na wyjściu ze ślepych zawijasów. Potem ostry prawy wypłaszczający trasę, przez co łatwo na nim przesadzić i wylecieć. Co najmniej ze 3 razy zdarzało mi się to w przeszłości. Lądowałem wtedy na poboczu, na szczęście nie dojeżdżając do pobliższej skarpy. Gdy zaczyna się najbardziej stromy zjazd na zakręcie, przyhamowałem, wtedy w głowie pojawiło się: Karolku, starzejesz się. Cały zjazd dokręcany na ośce, szybko pokonany kończący podjazd i ciasno skręcam w prawo, by przypadkowo nie wpaść pod koła jadącego samochodu na głównej drodze, którego na szczęście tam nie było.
I wtedy mięśnie pokazały ból. Ostatnie kilometry z delikatnie wybijającą się trasą od znaku Jasło to był jeden wielki ból. Ale i też satysfakcja, bo od lat chciałem zrobić trasę Jasło-Kraków, a od czasu, kiedy mieszkam w Katowicach, to zarazem Katowice-Jasło, więc dwa małe pucharki w głowie się pojawiły. Czy polecam tą trasę? Jedynie co, to nie wiem, czy nie łatwiej byłoby z Krakowa kierować się do Tarnowa i z Tarnowa jechać na Jasło. Jest więcej kilometrów, ale jest bardziej płasko. Ale ta trasa jest ok. Jednak rozdzielając to, nie polecam DW780. Mogę zaprosić na DW966 i ewentualnie na DW975. Na pewno każdemu polecam sprawdzić trasę od Golanki do Olszyny, która pokrywa się z zielonym szlakiem PTTK Tarnów, Gromnik Golanka, Jodłówka, Granice. To wszystko na dzisiaj. Zachęcam Was do komentowania, do napisania, jak Wy byście widzieli taką trasę, do polecania mi ciekawych tras, czy to z Katowic, czy z Jasła. Zapraszam Was także na mój drugi rowerowy kanał Rowerku Jedź, gdzie już, jeżeli dobrze wszystko pójdzie, powinniście mieć już 3 filmy. Też film, gdzie na bazie tej oto podróży mówię, jak się przygotować do dalszych tras. I co mogę więcej powiedzieć? Zapraszam, do zobaczenia już niebawem. Cześć!